Tuż po tym, jak kapłan wymieni starotestamentalne ofiary opisane w kanonie, pochyla się głęboko i w pewien sposób spoglądając na te dary złożone na ołtarzu, na ciało i krew Chrystusa, wypowiada słowa: Pokornie Cię błagamy, Wszechmogący Boże, niech Twój święty anioł zaniesie tę ofiarę na ołtarz w niebie przed oblicze boskiego majestatu Twego, abyśmy przyjmując z tego ołtarza najświętsze ciało i krew Twojego Syna, otrzymali obfite błogosławieństwo i łaskę. Jednocześnie wypowiadając ostatnie słowa, prostuje się i czyni na sobie znak krzyża. Jest to moja, jeśli tak można powiedzieć, ulubiona modlitwa kanonu, bo ona po pierwsze wraca do tej pokornej prośby, którą cały kanon jest. Ten gest pochylenia się nad ołtarzem, pochylenia przed złożonymi darami, ale jednocześnie gest pochylenia przed Bogiem przywołuje i przypomina moje miejsce w całej tej liturgii. Wskazuje na to, że ja jestem, co prawda, <clears throat> ofiarnikiem, celebransem, ale tak naprawdę jestem tym, który staje przed Bogiem, od którego wszystko zależy. Jednocześnie w tym przywołaniu anioła, który ma zanieść naszą ofiarę na ołtarz w niebie, odczytuję tę niesamowitą, piękną łączność Eucharystii z tym, co w niebie się wydarza. Nasza liturgia na ziemi jest zapowiedzią, a jednocześnie jest połączona z liturgią niebiańską. Pochylając się nad ołtarzem, prosząc o to, aby te dary, które składamy tutaj, nasza ofiara składana na ziemi, znalazła swoje odzwierciedlenie przed obliczem samego Boga. To jest coś, co bardzo mocno przemawia do mojego serca. Kiedy kończę, kiedy prostuję się, kiedy czynię znak krzyża, zdaję sobie sprawę też z tego, że jako kapłan jestem w pewien sposób uczestnikiem tego, co robię. Łaski, które przynosi Eucharystia, są też dla mnie. Nie jestem jedynie, w cudzysłowie, urzędnikiem, który pracuje, służy innym.
Ja także jestem beneficjentem łask Eucharystii. Dużo razy słyszałem sformułowanie, że Eucharystia już tutaj na ziemi daje nam przedsmak nieba. Ten właśnie moment kanonu jest tym, który mi to najbardziej uzmysławia. I dobrze by było, żebyśmy o tym pamiętali, że Eucharystia to nie jest tylko suchy obrzęd. To nie jest obowiązek, który trzeba gdzieś tam od czasu do czasu wypełnić. To jest prawdziwie przedsionek nieba, do którego możemy wejść już tutaj na ziemi.